Nie wiem, czy teraz coś widać. Może będzie widać. Ok. Mamy dekielek przykręcony. Przewody od paliwa założone. Jeszcze tu jest jakiś, nie wiem, to jest chyba od masy jakiejś. Tu idzie ta wtyczka. W tym miejscu jest ta blaszka na, na, na tą śrubę. No i tu jest ta wtyka. To trzeba wszystko podłączyć. I w zasadzie to będzie tyle. Zaraz to wszystko popodłączam. Zobaczymy, czy to w ogóle była ta przyczyna. Bo jeśli to nie było to, no to <clears throat> może trzeba będzie całkiem nowy pływak kupić albo całkiem nową pompę, chociaż pompy w ogóle nie było nic słychać, żadnych tu oznak mi nie dawała. Dobra, to by było na tyle z mojej strony. Nie widziałem takiego filmiku na YouTubie ani nigdzie, więc tak już przy, przy montowaniu tego z powrotem sobie pomyślałem, że może warto nagrać. Może się komuś przyda, może ktoś chce parę złotych zaoszczędzić, nie chce jeździć po mechanikach przy weekendzie. Można samemu to szybko zrobić dosyć.